Cześć, siemanko, witam w 43. dniu na kanale Easy Money, gdzie codziennie zdrapuję zdrapki i odkładam taką samą ilość pieniędzy, patrząc, co bardziej się opłaci. Ja od razu przechodzę do wykreślania. Mamy serce, mamy kości, mamy dolara, mamy worek z kasą, którego tu nie mamy, i mamy koronę, czyli pierwsza wykreślanka pusta. O, siedź tam. Przechodzę od razu do drugiej. Kości nie mamy, mamy gwiazdkę, której nie mamy, mamy dolarka, mamy wisienki i mamy serduszko. Szkoda, że nie było diamenciku. Drugi los pusty. Ja przechodzę do ostatniego, a Ty zostaw lajka i obserwację, żeby nie przegapić już jutrzejszej wykreślanki. Serca nie mamy, wisienki nie mamy, symbol dolara mamy i podkowę. Wygraliśmy w 43 dniu 20 zł. Dwie dyszki wpadło. Dziękuję za uwagę. Zapraszam już jutro na kolejne wykreślanki.